No cześć, witam wszystkich w kolejnej części gier przeglądarkowych. Dzisiaj zagramy w Kulturystę 2. Będzie to seria podzielona też na kilka części. Na razie niech się załaduje. Ja sprawdzę, czy mi się dźwięk nagrywa. Bo oczywiście się już nie nagrał. Okej.
Hey, you!
Me?
Tired of being a stain on the face of the earth?
Yeah.
Tired of being less than nothing?
I guess.
Want to hook up with girls like this?
Teraz wszystko powinno być ok z dźwiękiem.
Want to look like this guy?
Hell no!
Po prostu jestem głupi.
Did you know this guy hooked up with this girl?
No i miałem wyłączony mikrofon.
Want to look like this guy?
Yes!
Okay! So, welcome to the ultimate douchebag workout super duty master flex!
New and improved. Two. Results may vary. May cause
No właśnie jest load game, bo... Ale dobra, idziemy od nowa jeszcze raz. A, musi... Niepotrzebnie to włączyłem od nowa. Musimy poczekać, aż nam się zadania wyświetlą. Oczywiście nie mam dzisiaj myszki, tylko gram touchpadem, co naprawdę utrudnia grę. Ale postaramy się. Najgorzej z bicepsem, bo trzeba mieć ten... Wykonywać takie różne ruchy i powoli opuszczać, a touchpad niestety po wykonaniu ruchu do góry puszcza sam. Dobra, chodzimy na siłownię. No ja już przestaniesz gadać. To wchodzimy. Musimy od tej pani kupić bilet
Welcome, buddy. How can I help you?
za 135 dolarów.
I want to subscribe.
A propos subscribe, możecie zostawić suba, nie?
Okay, the membership is 135.
Znaczy takich zarobków nie będzie, ale 135 dolców. Ale musimy kupić. Oczywiście w tej grze można wyrywać panienki. No i ten, wystarczy nacisnąć. No i ten.
Excuse me, do you have boyfriend?
Masz chłopaka? Przepraszam, masz chłopaka?
Sorry, I'm working.
Sorry, aha, ona musi mieć trzeci poziom wymagany. Okej, 3% umięśnienia. Powiedziała, że coś tam jest zajęta. Dobra. Jeszcze raz. Do brzuszki. Wykonujemy do góry. No i na dół oczywiście nie wraca. W następnym odcinku już będzie myszka. Prawie.
Próbowałem podpiąć myszkę od komputera, ale coś nie działa, także tak. 5 i 6, 7, chyba 8 trzeba zrobić. Do góry, no. I możemy 1% przyrostu. Te odcinki raczej nie będą za długie, bo przy mojej szybkości internetu to 10-minutowy ostatnio renderował się 2,5 godziny. No. O, to zielone serduszko daje nam możliwość dzwonienia do taty, który nam daje pieniądze. Oczywiście wcześniej nas wyzywa, że jesteśmy idiotami, że sobie nie zarobiliśmy. O, i tutaj mam największy problem na touchpadzie. Do góry. No i właśnie. Do góry, do góry. Powoli, powoli. Uda się, uda się, uda się, uda się. Jest, pierwszy raz. I znowu do góry. Nie, no, no. No właśnie. Oczywiście to nie zalicza. Idziemy dalej. No tu mamy ławeczkę. Ławeczka jest bardzo prosta, tylko właśnie, wystarczy klikać. Z czym akurat nie ma problemu. No. Teraz tak. Telefon mamy, tak jak w GTA. I tu mamy wszystko, social media, ten, tutaj panienki, popularność, umieśnienie. Okej, no wiem, mogę zadzwonić do taty, tak wiem. No i który nam da pieniądze. Okej. Teraz będziemy musieli do niego zadzwonić. Tutaj mamy swag. I właśnie te serduszka to ten. Jeżeli mamy chyba tam półtory, to możemy zadzwonić do taty. No i tam ma numer 555 124. Pamiętam z ostatniego odcinka, który był bez głosu. 1, 2, 3, 4, no szybko. Mamy 65 dolców. Dzwonimy do taty, będziemy mieli chyba tam o 100 dolców więcej.
Dad, can you send me some money?
Cześć tato, dasz mi pieniądze? Przyślesz mi trochę pieniędzy? No. Jesteś idiotą. Czemu nie pójdziesz do pracy? No chodź na siłkę, nie? Chcę być popularny, chcę mieć swag w ogóle. No. Stówę nam dał. Oczywiście serduszka zniknęły. Dobra.
Właśnie. Zrobimy sobie trochę popularności. Popularność się robi tak, że nie chcemy z tatą rozmawiać. Włączamy social media i dzwonimy do przyjaciół. Okej. Teraz wyłączamy. No. To chyba możemy zmieniać statusy, przepraszam. Jeżeli mamy dziewczynę. Zaraz sprawdzimy, dorobię zaraz 3%. Popularność nam wzrośnie oczywiście. O kilka procent. Dawno nie grałem w tą grę. Dobra, włączamy i klikamy, nie? Dorobimy szybko 3% na tym, na sztandze. 2. Jeszcze raz. I pójdziemy poderwać tą babkę od... Dobra. Poderwać panią, co robi na wejściu. Bo ona wymaga 3% mięśni. 4, okej. Idziemy. No, zadzwonimy jeszcze do tatusia po hajs. O hajs czy po hajs? No. W ogóle te zdjęcia w tle to są z poprzedniej części kulturysty. Z pierwszej. Chyba też z telefonu kupowało się ubrania. Zaraz wszystko posprawdzamy. Zadzwonimy do taty, żeby brać.
I need cash to be more hot, you know.
Nie mam... Coś tam. Że nie ma za dużo pieniędzy. To znowu będzie. Coś tam obraża nas. W ogóle.
Oh, crap. I wish I had never met your mother.
Jesteś taki sam jak twój matka. No i hajs przyszedł. Hajs się zgadza. No i to maleje oczywiście. Okej. No i teraz tak. Po chwili gra się robi trochę monotonna, ale ubrania. O. Kupimy jakieś. Nie no, weź. Nie możemy jeszcze nic? Możemy. Kupimy mu taki biały sweter za stówę. Lepiej wygląda.
Aha, za 5 koła możemy sobie kupić ten Facebook Extra, nie wiem, co to jest. Ale dobra. Cheaty? What the fuck? Aha, do gry? Nie, nie, ja nie chcę. To jestem uczciwym graczem. Ten gra sama nam podsuwa cheaty, no to przepraszam bardzo. O co chodzi? Świetnie, że mogę... Dobra, mieliśmy iść poderwać panią Srebin na wejściu. Okej, idziemy. Chyba tam. O.
Hey, want to go out for a drink?
Napijamy się czegoś. Fajnie troszeczkę.
Are you inviting me on a date then? Well, if you want to.
Aha. No. I mamy 20% za jedną panią. Tu nam skoczy trochę do góry. Okej, teraz tak. Chyba możemy teraz zmienić status na Facebooku. Social media. Okej. Zmień status, możemy. Przyjaciół. No, mamy 7 nowych przyjaciół. Także znowu popularność trochę rośnie. Swag nam wzrosnął przez ubrania. No, już trochę porobiliśmy. Mamy wszystko ruszane z miejsca. Także myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się, cześć. Aha, i nie zapomnijcie zlajkować, zasubskrybować i skomentować. Dzięki bardzo za oglądanie. Do następnego.